Cześć! Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj mój kanał. Następnie naciśnij dzwoneczek i zaznacz, że chcesz otrzymywać powiadomienia z tego kanału. Dzięki! Cześć, witajcie z tej strony Samotyha i witam was bardzo serdecznie w pierwszym oficjalnym odcinku z samotyszkowych zadań. Jeżeli nie widzieliście zapowiedzi tej serii, to możecie kliknąć w tą kartę i was przekieruję bezpośrednio do tego odcinka, gdzie wszystko tłumaczyłem, o co będzie w tej serii chodzić. Zapraszam do tego odcinka, jeżeli już go widzieliście, to zapraszam do oglądania tego. Ze wszystkich zadań, które były na grupie, a kilka ich było, wybrałem jedno na dzisiejszy odcinek. Zadanie od Ani. Ania napisała, żebyśmy przedstawili jakoś lub namalowali rzeczy, które sprawiają, że jesteśmy szczęśliwi. To zadanie jest dosyć ciekawe, więc sobie je zrobimy. Także zapraszam do oglądania tego zadania. Także na pierwszym miejscu stoi oczywiście rodzina. Rodzina i przyjaciele, którzy są najważniejsi, których bardzo mocno cenię, szanuję oraz kocham. Następną rzeczą jest oczywiście YouTube. YouTube często sprawia, że jestem bardzo szczęśliwy. Ale oczywiście jestem też szczęśliwy, jeżeli dajecie dużo lajków. I tak, to jest łapka w górę. Kolejną bardzo ważną dla mnie rzeczą i rzeczą, która sprawia, że jestem szczęśliwy, jest Z H P, czyli Związek Harcerstwa Polskiego. Harcerstwo, a dokładnie ludzie, jacy tam są, również sprawiają, że jestem często szczęśliwy. Oczywiście nie mogę zapomnieć o moim kochanym czworonogu Edim, który też jest tak bardzo pociesznym psem, że o nim nie można zapomnieć. I oczywiście pizza. Uwielbiam pizzę. Pizza to jest też rzecz, że jak ona jest na stole albo gdzieś jest, to od razu uśmiech na twarzy się pojawia i aż ślinka cieknie. No i oczywiście nie mogę zapomnieć o samotyszkach, czyli o moich najlepszych widzach, których uwielbiam, bo są najlepsi. No i tak właśnie się prezentują te rzeczy. Może nie narysowałem tego zbyt ładnie, ale mam nadzieję, że wam się spodoba.
Także oto są rzeczy, które sprawiają, że jestem szczęśliwy. Nie jestem zbyt dobrym rysownikiem, ale narysowałem tak na szybko, jak potrafiłem. Myślę, że źle nie wyszło, chociaż się dowiedzieliście, jakie rzeczy sprawiają. To są bardzo ogólne rzeczy, bo tych rzeczy jest bardzo, bardzo, bardzo wiele i wszystkich się nie da przedstawić, ale takie główne z nich są tutaj. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka z samotyszkowych zadań. Jeżeli chcielibyście wystąpić w kolejnym odcinku, to zapraszam was na moją grupę Samotyszki Samotychy, gdzie możecie pisać yy, zadania do następnego odcinka, hashtag samotyszkowe zadanie i wstawiacie post na grupę. A jeżeli chcecie wystąpić w następnym odcinku, żeby wasze zdjęcie albo wasz filmik był, to albo robicie zdjęcie swojej pracy e, z rzeczami, które sprawiają, że jesteście szczęśliwi, albo nagrywacie filmik tak jak ja, e, że rysuję te rzeczy po prostu. Także wybór należy do was. Pamiętajcie, że osoba, która będzie się najbardziej uczęszczała w tej serii i będzie wysyłała rzeczy, prace, zadania różne, to po trzech odcinkach zawsze będę wybierał jedną osobę z tych wszystkich osób, która otrzyma ode mnie plakat z naklejkami. Także myślę, że fajnie. Dziękuję wam za obejrzenie. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, dobrej nocy, dobrego wieczoru albo dobrego dnia. Zależy, kiedy to oglądacie. No i cześć!